By uczcić majora Henryka Dobrzańskiego Hubala i jego kawalerzystów, w sobotę zorganizowano pierwszy powiatowy rajd szlakiem Hubalczyków. Kilkadziesiąt osób podążało z Zychów w gminie Radoszyce do Cisownika w gminie Smyków. Uczestnicy rajdu o godzinie dziewiątej zgromadzili się pod pamiątkową tablicą, która znajduje się w pobliżu gajówki, w której w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku stacjonował sam major Hubal. Nim wyruszono na trasę, starosta konecki Grzegorz Piec oraz zastępca naczelnika Wydziału Oświaty Marcin Wiaderny w imieniu władz powiatu koneckiego złożyli znicze pod pomnikiem znajdującym się w Zychach. Na starcie rajdu, jak i podczas marszu historię Hubalczyków na Konecczyźnie przypominał naczelnik kultury i promocji w Starostwie Powiatowym w Końskich Marian Wikiera.
Przypomnę, że szesnastu wtedy kawalerzystów hubalowych wyruszyło do Cisownika, jak wspomniałem, żeby umknąć niemieckiej obławie. szesnastu wyruszyło, a do Cisownika prawdopodobnie czternastu tylko dotarło.
Metą rajdu był zaś Cisownik, który także wybrano nieprzypadkowo.
Tam też oddział kwaterował, został zaatakowany przez Niemców. Cieszę się, że do, do udziału włączyła się gmina Smyków, także bo ruszamy z gminy Radoszyce i będziemy, Cisownik to już jest gmina Smyków.
Dużo młodzieży idzie dzisiaj z wami.
Tak, tak, tak. Jest, są przedstawiciele szkoły podstawowej w Miedzierzy, są, widzę, nasi przedstawiciele ze szkół średnich, także no cieszę się, że, że mamy pogodę i będziemy mogli się zabawić.
Wydarzenie zakończyło wspólne pieczenie kiełbasek tuż za metą wędrówki. Biorąc pod uwagę wysoką frekwencję, można spodziewać się, że pierwszy rajd szlakiem Hubalczyków nie będzie ostatnim.